Za mną jest most Silat, po którym jezydzi muszą trzykrotnie przejść w jedną i w drugą stronę, a w zasadzie przebiec, żeby móc rytualnie się oczyścić przed wejściem do świętego miejsca.
غالي هذا هذا غالي هذا هذا بازا ايش ايش سريع. هاتم بينجارم بير هاتم بينجان خلاص.
Zaczynamy naszą podróż po świętym Lalish. Aby pójść dalej, musimy zdjąć buty. Więc ruszamy dalej.
Close it.
Hmm. Too early. Na początku, kiedy została stworzona ziemia, była jałową pustynią. Wtedy, dokładnie na to miejsce, którego nie wolno dotykać ani na nim stanąć, wylądował Malak Tawus, król Paw, najwyższy z aniołów w panteonie Jezydów. Z tego miejsca spojrzał dokładnie w tamtą stronę i wówczas wytrysnęło pierwsze źródło na ziemi, zwane Kania Spi, białe źródło. Znajduje się ono dokładnie za tymi drzwiami. Każdy jezyda musi przynajmniej raz w życiu obmyć się w jego wodzie, żeby zostać uznanym za prawdziwego jezydę. Teraz przejdziemy do głównej świątyni, gdzie pochowany jest Szech Adi, założyciel tej religii, albo jak sami jezydzi twierdzą, jej reformator. Jezydzi uważają się za najstarszą religię na ziemi. Uważają, że czcili Boga i najwyższe anioły jeszcze przed Szechem Adim.
You see the oil here from, from oil, from olive.
A. Mm. Mm. Tutaj mają magazyny na oliwę używaną przy świętach.
W terenie świątyni jest wiele miejsc, w których zostawiają światła wieczorem. Jest ich dokładnie trzysta sześćdziesiąt pięć. Zgodnie ze zwyczajem jezydzi, tak jak Pir Hakim, muszą całować różne święte kamienie na tym terenie. Jest to pewna forma oddawania czci temu miejscu. A chwilę przejdziemy na główny dziedziniec. Świątynia powstała między jedenastym a dwunastym stuleciem, natomiast była wielokrotnie przebudowywana. Można tu zobaczyć ślady starego zdobnictwa, podobnego trochę do hieroglifów. Sami jezydzi tak to nazywają. Tutaj widzicie laskę, tutaj rozetkę. Sama świątynia po raz ostatni została zniszczona w dziewiętnastym wieku przez muzułmanów. O, a teraz uważajcie, trzeba pocałować bramę i nie stępnąć na progu. Całani. Jesteśmy przy głównym wejściu. Jak widzicie, są tu ślady po starych inskrypcjach, z których nic się nie zachowało. Różne stare znaki. Czałani.
Ser çava xêr û selamet. Xêr bê.
No tutaj widzicie czarnego węża. Według jezydów, kiedy Noe płynął arką, powstała w jej poszyciu dziura. Wówczas wąż poświęcił się i wypełnił ją, tak że arka nie zatonęła. Stąd widzimy tutaj jeden z najświętszych symbolów tej religii i widać nawet, że wąż wypełza z dziury. Okay.
Don.
I know.
Berî no gelek car hatiye.
Ha.
Jezydzi zawiązują tutaj supły na szczęście i z pewnymi życzeniami.
We tie and open for hopes.
Hmm.
Our wishes become true.
So I try to type my own.
Lalish accept your tie and we, your wishes become true.
To była główna sala zgromadzeń. Kiedyś wejście było po prawej stronie. Od czasu przebudowy świątyni jest wyremontowana w trochę inny sposób. A przed nami zaczyna się jaskinia, w której znajduje się główna część sanktuarium. Spas. O, tu, tu nie.
Zamzam gate.
Na, na dole znajduje się jaskinia ze źródłem Zemzem. Jezydzi, <clears throat> tylko jezydzi mogą wchodzić do środka.
Water, cave and water just.
<laughs> Oh, not just water. You have special celebrations there, isn't it?
Yes, sir.
One time per year. Zabijają byka na święto zgromadzenia we wrześniu.
The Yazidi people visit uh, two feasts in year, one on summer, one on winter.
Przynajmniej kiedyś to robili. Pora wejść w mrok.
This uh, our Zamzam, uh, holy water inside.
Hmm.
Yes.
Czasami muzułmanie i inni dostają pozwolenie zejść na dół, żeby uleczyć się z chorób psychicznych. No, jestem trochę zwariowany, ale nie mogę tam wejść.
And the Yazidi through the water like this, they call it Salah, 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 Salah.
Hmm.
This pray for my, this water for my son, my brother, my other friend in other country, Salah, Salah.
Hmm. Okay, przejdźmy dalej. Go first. Okej. No to grób szejka Adiego, założyciela, czy jak sami jezydzi twierdzą, reformatora ich religii. Ach. Każdy jezyda, który się tu znajdzie, musi obejść jego grób trzykrotnie. Od prawej do lewej strony.
We go around this tomb three times. Okay, let's go.
Okay. Tell me how you call this thing.
This from uh, feast,
Mm.
uh, in the April feast.
Sarsal.
Yes, the, the Tawus Malak day.
Nowy rok. Mm.
They were putting these flower, flowers, roses in the in the land, and we put it the nude here and become beautiful.
Mm.
Yes.
Trzeba uważać, żeby nie nadepnąć na niektóre progi. Na przykład ten. O, a tutaj sala z oliwą. O, be careful here. A tutaj jezydzi mają specjalny zwyczaj rzutu nadziei. What's your wish here?
I hope uh, all Yazidi become like other people, live in peace, and our girl captured in ice hand become free one day.
Mm. Mm.
Ya Sheikh Ali.
Rzucają trzykrotnie kawałkiem materiału na półkę skalną. A, good throw.
Ya Sheikh Ali. Okay. This body for oils, for candles. Be careful.
Trzymajcie się.
Be careful.
A przed nami piekło i niebo. Jezydzi wrzucają kamyki do tych dwóch dziurek. Jedna z nich stanowi piekło, druga niebo. Jest to kolejny zwyczaj wróżebny odbywany w Lalish.
Kiya cehennem kiya bahşte.
Ev cehennem ya ya behişt.
This for this for paradise, this for hell.
Ava behişt.
Hmm. Więc tak wygląda piekło. Okay. I ostatnie pomieszczenie przed nami. Tak.
Be careful.
Na końcu znajduje się grób szecha Abu Bakra. Dalej jaskinia się kończy, jest zablokowana. Hmm. O. Wracajmy z powrotem. Zwróćcie uwagę, że jesteśmy wewnątrz jaskini, do której świątynia przylega.
Sayı çar aliyat gerek.
تصوير كاميرا إيرانية. آه راست ستة وشش درجة.
Ya tu
دوی منا قلت.
Tu teviye.
من دوی مقولة أنا.
Sadi sana bir mugota talama.
لا دوی مقولة تاتويسا.
Lama sana. Sam diya gote ta.
يا دوی منا قلت.
Fakir evdi.
دویات ميرا.
Yola ne ne.
أبنا يرى. لا أنا بس دویات ميرا مقول باندكا.
Kadari. Doktora, doktora ma.